Witam wszystkich bardzo serdecznie, dziś pokażę Wam, jak strzelić ceiling shota. Najpierw zacznijmy od tego, co to jest ceiling shot. Ceiling jest to z angielskiego sufit, a więc ceiling shot jest to nic innego jak strzał z użyciem sufitu. Tylko po co nam przy strzale użycie sufitu? Jest to tak naprawdę trik, który umożliwia nam posiadanie flipa bez żadnego ograniczenia czasowego. Jak dobrze wiecie, po jednym wyskoku z ziemi, gdy minie 1,5 sekundy, mija nam możliwość użycia drugiego skoku. W tym przypadku nie odskakujemy z sufitu, lecz samoistnie odklejamy się od niego, dzięki czemu mamy nieskończoną ilość czasu na użycie drugiego skoku. Na początku standardowo wejdziemy sobie w freeplay i pierwsze, od czego zaczniemy, to od docelowej prędkości piłki. Tak samo również jak w przypadku aeriali nie chcemy, żeby ta piłka toczyła się za wolno, ponieważ nasze podbicie będzie beznadziejne, a jeżeli chcemy zdążyć podlecieć na ceiling i jednocześnie jeszcze zgarnąć po drodze piłkę, to jest to awykonalne oraz nie możemy jej toczyć za szybko, ponieważ po podbiciu piłka uderzy nam w sufit i nic kompletnie z tego nie zrobimy. Piłkę toczymy z umiarkowaną prędkością, tak aby po podbiciu piłka ani nie poleciała nam w sufit, ani też nie była za nisko. Idealną wręcz prędkość piłki osiągamy wtedy, gdy po ostatnim dotknięciu piłki piłka wtoczy się nam na ścianę i zacznie opadać w miejscu sklejenia się tych dwóch sześciokątów. Gdy już ogarnęliśmy punkt pierwszy, przechodzimy do punktu drugiego i moim zdaniem najważniejszego, czyli umiejętne podbicie piłki. Podbicie piłki przy ceiling shotach całkowicie różni się od tego, które wykonujemy przy air dribblingu. W przypadku air dribblingu leciutko podbijaliśmy sobie piłkę, tak aby móc ją szybko sfollow-upować i mieć pełną kontrolę nad tym, co robimy w powietrzu. Tutaj podbicie wygląda nieco inaczej. Po ostatnim dotknięciu piłki na ziemi chcemy, aby piłka wtoczyła się na ścianę i w trakcie toczenia się piłki na ścianę rozpędzamy aut tak, aby podbić ją praktycznie że pod sufit. Aby to zrobić, po ostatnim dotknięciu piłki na ziemi musimy zaczekać, aż piłka znajdzie się w tym miejscu. Do tego czasu spuszczamy palec z gazu. Gdy piłka zacznie się toczyć na ścianę pionowo, wtedy my przytrzymujemy gaz i boosta, aby rozpędzić się i dogonić piłkę. Dzięki temu wjeżdżając na ścianę podbijamy piłkę praktycznie pod sufit, a my mamy rozpędzone auto, żeby wjechać na ceiling i uderzyć piłkę w stronę bramki. Nie zapomnijmy o tym, aby podczas toczenia piłki zrobić to ostatnie dotknięcie i zostawić sobie miejsce, ponieważ gdy będziemy cały czas toczyć tą piłkę, podbicie nam kompletnie nie wyjdzie i wyjdzie jakiś totalny placek. Zanim przejdziemy do punktu trzeciego, czyli samego oddawania strzału, muszę Wam jeszcze przedstawić dwie możliwe opcje dostania się do piłki po podbiciu piłki ze ściany. Pierwszą z nich będzie zwykły wjazd na sufit, a drugą odskoczenie samochodu tuż po podbiciu się piłki od ściany, tak aby wlecieć na sufit i zgarnąć piłkę ze sobą. Sposobem pierwszym żadnej większej filozofii nie ma, wystarczy, że wjedziemy na sufit i zaczekamy, aż auto odlepi nam się od sufitu, dzięki czemu będziemy mogli oddać strzał. Drugi sposób jest nieco trudniejszy. Tak samo jak w przypadku air dribblingu, tuż po podbiciu piłki odskakujemy autem, jednak nie lecimy za piłką a wybijamy się w górę, aby polecieć na sufit. Podczas wlatywania czterema kółkami na sufit musimy trzymać drift. Drift daje nam to, że nie przykleimy się do ściany i z naszym autkiem nie zrobi się jakiś kogiel-mogiel, tylko uderzymy w sufit, odbijemy się od niego i będziemy mieli naszego nielimitowanego flipa. Pamiętajmy o tym, aby przy wlatywaniu na sufit odgiąć gałkę do tyłu, bądź też na klawiaturze wcisnąć S, aby auto odchyliło nam się do tyłu i żebyśmy złapali tymi czterema kołami sufit, no bo co nam da wlecenie w sufit w momencie, w którym uderzymy przednią częścią auta. Gdy już opanujemy punkt pierwszy i punkt drugi, możemy przejść do punktu trzeciego, czyli do oddawania strzału. Gdy już będziemy na suficie, tuż po odklejeniu się od niego obracamy auto air-rollem o 180 stopni, tak aby ustawić sobie go idealnie do strzału, no i oddajemy strzał, robiąc flipa do przodu. Możemy również nie obracać auta i również zrobić front flipa. Jednak pamiętajcie, jeżeli macie auto odwrócone do góry nogami w powietrzu, to wszystko, co robicie na padzie, robi się na odwrót. Czyli jeżeli chcecie skręcić w lewo, to musicie przesunąć gałkę w prawo, a jeżeli chcecie skręcić w prawo, musicie przesunąć gałkę w lewo. To samo tyczy się z unoszeniem się do góry i na dół. Nie zapomnijcie oczywiście o boostowaniu, no bo jakoś do tej piłki musicie się dostać. No dobra, ale zdarzają się czasem sytuacje, w których jednak piłka odbije nam się lekko od sufitu i co wtedy zrobić? Gdy nadarzy się taka sytuacja, wystarczy, że odskoczymy od sufitu, przez co nasze auto znajdzie się nieco niżej, no i nadal mamy 1,5 sekundy na to, żeby wykorzystać flipa. Gdy już ogarniemy takie proste strzelanie i samo latanie w powietrzu na odwrót, bądź też po prostu łapanie ceilinga i strzał, możemy przejść do nieco trudniejszego ceiling shota, czyli ceiling shota z użyciem air dribblingu. I tu od razu ostrzegam, jeżeli ktoś nie potrafi air dribblować, niech nawet się nie bierze za dalszą część poradnika, tylko obejrzy sobie wpierw mój pierwszy poradnik na tym kanale, a więc poradnik do air dribblingów, link będzie w opisie oraz w prawym górnym rogu też powinien się wyświetlić link, a my przechodzimy do samego ceiling shota. W tym strzale najlepiej będzie użyć tego drugiego sposobu na podlatywanie do piłki, czyli sposobu, w którym odbijamy się od ściany tuż po podbiciu piłki. I już Wam wyjaśnię dlaczego. Gdy odbijemy się od ściany i wlecimy na sufit, jesteśmy nieco szybciej niż wjeżdżając normalnie ścianą na sufit, ponieważ skracamy sobie drogę dostawania się do piłki. Jest to istotne, ponieważ łapiemy piłkę w momencie, w którym ona się jeszcze leciutko unosi do góry. Bardzo ułatwia nam tą sprawę, ponieważ sami wiecie, że jeżeli piłka leci do góry, no to łatwiej się ją air dribluje niż leci w dół, no bo kiedy opada, to tak naprawdę już tylko ratujemy cały air dribbling. I wiadomo, że nie chodzi o to, abyśmy lecieli do góry z piłką, ale pierwsze odbicie jest najważniejsze w całym air dribblingu, jak bardzo dobrze wiecie, a więc jeżeli odbijemy sobie ją w momencie, w którym piłka jeszcze leciutko będzie się unosić do góry, no to nasz air dribbling będzie łatwiejszy.
Pierwsze dotknięcie staramy się wykonać pomiędzy środkową a dolną częścią piłki, ponieważ każde inne uderzenie piłki spowoduje, że piłka poleci nam w dół i nie uderzymy jej jeszcze raz, a przecież chodzi o to, żebyśmy ją dryblowali. Pierwsze odbicie jest to wręcz muśnięcie piłki przednią częścią auta. A więc jeżeli wam nie będzie wychodzić raz, trzeci, piąty, dziesiąty, to pamiętajcie, żeby się nie denerwować i uczyć, bo jest to bardzo ciężkie do wykonania. I musicie liczyć się z tym, że kilka dni albo nawet tygodni będziecie musieli poświęcić, aby pierwsze odbicie opanować. Po wykonaniu pierwszego odbicia musicie po prostu airdriblować, starając się odbijać piłkę pomiędzy środkową a dolną częścią piłki, tak aby za szybko wam nie opadła. Pamiętajcie, że jeżeli nie obróciliście się o 180 stopni tuż po odklejeniu się od sufitu, no to lecimy do góry nogami, czyli tak jak mówiłem, wszystko musicie wykonywać na odwrót. Tutaj widzicie przykład z rankeda, w którym przeciwnik mi zostawił za dużo miejsca i miałem czas i miejsce na to, żeby wjechać na sufit, więc skorzystałem z okazji i zobaczcie sami, jak to się skończyło. Tu kolejny przykład z kolejnego rankeda i moim zdaniem bardzo warte uwagi, ponieważ sami widzicie, że poleciałem na pierwszego ceiling shota, jednakże na wyższej randze ludzie już reagują na to nieco inaczej i prejumpują sufit, wiedząc, że będę wykonywał takie manewry. Więc zatrzymałem swojego flipa na to, żeby spaść na ziemię i wykonać zamiast jakiegokolwiek flipa wave dasha. Zagrałem sobie na corner, wyprowadziłem kontrę i zagrałem jeszcze raz ceiling shota i sami widzicie, że za drugim podejściem przeciwnik był już absolutnie bez szans. Dzięki za oglądanie do końca. Mam nadzieję, że wszystko zrozumiale wyjaśniłem i nikt nie będzie miał problemów ze zrozumieniem mojego poradnika. Jeżeli chcecie więcej poradników, odcinków na tym kanale, no to zostawcie subskrypcję, jakiegoś lajka czy coś, motywuje. Wpadnijcie również na mojego Twitcha, link zostawiam w opisie i trzymajcie się cieplutko. Cześć! Zacząłem się zastanawiać, co chcę spróbować. <laughs> Powietrze i mi się mózg wyłączył. 5? Jezu, co? Co to poleciało do lewej?
No bo spójrz, <laughs> bo spójrz.
Nie, nie. Poleciało do lewej. Ale serio to poleciało na replay do lewej.
No bo ale ja to, <laughs> ale patrz, widzisz?
A...